Rozgrzewką rozpoczął się Dzień Dziecka z Rakietą, czyli wydarzenie zorganizowane przez KTS Enea Siarkopol Tarnobrzeg z okazji Święta Najmłodszych. Następnie przyszedł czas na gry i zabawy przygotowujące do nauki tenisa stołowego. Ich celem jest rozwijanie koordynacji, szybkości reakcji i zręczności, które są kluczowe w tej dyscyplinie sportowej.
Granie mają codziennie w szkole, zajęcia mają też po południu u nas, więc żeby to było coś innego.
Dodatkowo jeszcze na małej sali mamy przygotowane dwa roboty właśnie do narzucania piłeczek dla dzieci. To jest jeden z elementów już gry, wstępnego nauczania gry w tenisa stołowego. To jest tak zwany trening na wiele piłek, gdzie ćwiczymy pamięć mięśniową, doskonalimy, znaczy uczymy podstaw techniki gry w tenisa stołowego. Plus dodatkowo korzystamy też z nowinek technologicznych. Mamy takie urządzonka Blazepody, na których też dzieci mogą ćwiczyć szybkość, koncentrację.
W czasie Dnia Dziecka z Rakietą nie mogło zabraknąć tego, co najważniejsze, czyli rywalizacji przy stole. W mini turnieju dzieci mogły rozegrać mecze singlowe oraz deblowe.
Nie byłyśmy przygotowane, ale fajnie, bardzo fajnie. Miło się spędza czas z rakietką, tak jak było na tytule. No, super.
Bardzo.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Tak jak moja koleżanka. Po prostu idealnie.
Roboty grają tak w jedno miejsce tam, gdzie chcemy. Nie musimy się martwić, że pójdzie gdzieś indziej.
Byłyśmy Polski.
Byłyśmy na Mistrzostwach Polski, tak, w Brzegu Dolnym za Wrocławiem. No, słabo nam poszło, za dobre rywalki, no ale następnym razem się bardziej postaramy, no i próbujemy lepiej grać, więc no, a pan Adam bardzo nam w tym pomaga, więc no, będziemy lepsze.
Niespodzianką dla uczestników była wizyta Karoliny Pęk, jednej z najlepszych paratenisistek na świecie, która swoją sportową karierę zaczynała w Tarnobrzegu. 27-letnia reprezentantka Polski ma na swoim koncie 25 medali wywalczonych na paralimpiadach, Mistrzostwach Świata i Europy, w tym ten najcenniejszy złoty w singlu zdobyty podczas ubiegłorocznych igrzysk w Paryżu.
W ogóle zacznę od tego, że jestem tutaj przypadkiem, bo tutaj w grupie treningowej jest córka mojego kuzyna, więc dosłownie 30 minut temu do mnie napisała wiadomość, czy mogę przyjechać. Ja jestem prosto z Lubina jechałam, więc przyjechałam. I co mogłam życzyć dzieciom, to może żeby czerpali z tego frajdę i radość, bo o to przede wszystkim w tym chodzi. Ja zaczynałam, bo mi się po prostu to podobało i wyszło tak, jak wyszło, że to jest jakby moja praca i to jest moje życie, więc jeśli im się to podoba i chcą grać i widzą, że mogą w tym pójść w dobrą stronę, to nie grają w tenis stołowy.